Nie! Mój popcorn.
Hmm, kie- ciekawe kiedy Tom wróci.
Cii, to jest najlepszy moment. O.
Mam nadzieję, że jest w porządku.
O, spokojnie. To tylko zombie pirat.
Nie, chodzi mi o Toma.
O, pff. Wszystko będzie z nim dobrze.
Och, mój wymarzony dom. Wszystko będzie git. <laughs>
Cześć sąsiedzie, co ci tutaj zawiało?
O nie wiem. Po prostu mój głupi przyjaciel dali mój pokój naszemu najgorszemu przyjacielowi, który kiedyś tu mieszkał, więc opuściłem ich i ten dom i teraz jestem bezdomny. Moi przyjaciele są głupi.
Przyjaciele? Jakiego przyjaciele, skoro możesz mieć martwe marionetki?
Pora rozkręcić show! Pa, pa, ra, pa, pa, pa. O, jeszcze poszedł.
O, Stacy, jak to fajny jest romantyczny dzień.
Gdzie możemy sobie na spokojnie sami zjeść kolację w opuszczonym statku pirackim. <laughs> Mózgi. O nie! To nie jest to, czego zamawiałem. Chciałbym gadać z twoim kierownikiem. W końcu. Nareszcie się dopełnił. <laughs>
Cześć, Tord.
A, e, cześć Ed. Tylko moja stara... Um, um, moja pralnia.
Okej. O, zobaczcie, przyciski!
Nie, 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 nie przyciskaj tego!
Ktoś powiedział przyciski? Uwielbiam przyciski.
Um,
Tryb samoobronny aktywowany.
o nie.
Hej, Matt, założę się z tobą, że nacisnę więcej przycisków niż ty.
Ta? No to się przekonamy.
Nie, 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 nie. Proszę naprawić moją pamięć!
Uuu, to jest duży przycisk.
Nie!
<gasps>
Moja twarz.
Todd.
Oj, ale syf. He. To chce na lody.
Ja?
Rozchmurz się. Kto jest moim dzielnym żołnierzem? Ed, jesz?
Um, jasne.
Jeden dom, proszę.
Okej. Jak on ma wygląda? Okej. Ile masz pieniędzy na... Um...
Jedzenie dla dzieci nie jest zrobione przez dzieci.
Przepraszam, młodzieńcze, nie sięgam dopóki z ogórkami. Czy stanie byś mi mógł pomóc?
Jasne.
Dziękuję, młodzieńcze.
Reń, reń... O, halo? O, okej. Sorry chłopaki, muszę się z nim spotkać.
To nie jest telefon, to jest banan.
Y, to do ciebie.
Halo? Pan prezydent?
Zaraz wrócę.
Jedno jabłko tylko za dwa pięćdziesiąt euro.
Matt, nie zauważyłeś, że Tord zachowuje się podejrzanie?
Przepraszam, rozmawiam przy banana.
Ach, nareszcie moja posiadłość. Tamten będę miał rację. Nie potrzebuję przyjaciół. <laughs> Wiem, kiedy nie jestem poszukiwany.
Kola i bekon już są na sprzedaży.
Hej, to Tom.
Kto?
Chyba to nie wróży nic dobrego.
O, Tom! Co ty tutaj robisz?
Chciałem zapytać cię o to samo. Co robisz tutaj?
Okej, złapałeś mnie. Ale tutaj tylko wróciłem po coś, bo coś zapomniałem.
Czego zapomniałeś?
Tego.
No i czapki.
Oh.
Co? Co myślę, że takiego dziwnego odwalę?
Ja... Eee.
Poza tym, ciekawie pani wygląda mi w moim dużym robocie.
<laughs> Czekaj, co? Ja pier... Ło.
Ej, co to za hałasy?
To nie hałas, to rakieta.
To... Co tu się wyrabia?
Cześć Ed! Przepraszam, nie mogłem tego zostawić. Dziękuję, że mi go przytrzymałeś.
Ja myślałem, że... że jesteśmy kumplami.
Ha, nie. Po kiego mi kumple, skoro mogę mieć coś takiego? Jestem nie do powstrzymania. <laughs>
Ej, Sunshine Lollipop! Weź se usiądź!
Oj, zamknij mordę!
Tord, nie!
Słabo.
Nie! Moje wszystko!
Tom, nie!
Co za widok. <laughs> Haha, przyszedłem tu po coś, co mam. Żegnaj, Ed. Ten świat sam się nie przejmie. Ale co to? O! Co się dzieje z tym czymś?
To jest za dom. To jest za mojego przyjaciela. A to za moją twarz!
Ej, a! Przestań!
Hej, czy mogę dołączyć?
Nie, nie, on nie może dołączyć.
Bądź moim gościem.
John! John! Odpowiadaj na mnie! Powiedz coś! Powiedz coś do mnie, mały idioto!
Hm, coś. He, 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 he.
Czekaj, skoro to jest John, to gdzie jest?
Na razie, starzy przyjaciele.
Ja nie jestem twoim przyjacielem!
O, o. Tak. Znikaj stąd.
Mówiłem wam, że harpun się przyda.
Sądzę, że trzeba mieć nowy dom.
W sumie to znalazłem już miejsce.
Okej, Tom, przyniosłem ostatni, ostatnie pudło rzeczy ze starego domu.
Dzięki. Yy, Połóż się razem z resztą.
Mamy szczęście, że kupiłeś to mieszkanie.
Ta. Szkoda, że mamy tylko jeden pokój. Ten obrazek wydaje się o wiele większy.
Ech, mój nie jest w ogóle większy. Matt skończył dekorować swój.
Ach, perfekcyjnie.
Cóż, pora na mnie.
Ale właśnie tu przyszedłeś.
Będę tęsknić za starym domem.
To jest pierwszy raz, kiedy tu byłeś.
Ach, tak dużo pełnych lat.
Do zobaczenia, Ed.
Do zobaczenia, Tom. Ech.
Hej, sąsiedzie.
Hej, Matt.
Chcesz obejrzeć Zwariowanych Zombie Piratów pięć?
Jasne.
Jer! Jestem twoim dziadkiem, wypatroszę cię zaraz.
Hej, Tom.
Tak?
Zastanawiałem się od zawsze, dlaczego masz czarne oczy?
Ta. Czemu tak jest?
Heh, właściwie to całkiem zabawna historia. To wszystko się zaczęło, kiedy byłem młody i...
Tom, Tom, mówisz niewyraźnie, Tom. Tom, przestań niewyraźnie mówić.
Tak, tak, wiem. Ogarniam, rozumiem. Ale po prostu się koledzy uparli, znaczy bardziej jedna osoba się uparła, że chciała grać rolę Toma, a wcześniej nie chciał zmienić, bo chciał grać Eda, a później chciał na Toma zmienić. I niestety, wiem, nie podoba nam się to, nie obchodzi mnie to. Po prostu dubbing wyszedł dobrze, dubbing wyszedł dobrze. Po prostu chciałem powiedzieć tyle, dziękuję za oglądanie tego dubbingu i żebyście chociaż się pośmiali z tego dubbingu, jak tam fajnie wyszło. I oczywiście dziękuję ekipie za nagranie tego samego dubbingu. Pozdrawiam was i was kocham. Siemeczki. Ja nie jestem... Kur...